Budowlańca leżącego w szpitalu po ciężkim wypadku w pracy odwiedza kolega. Budowlaniec mówi: wiesz, stary, lekarze powiedzieli, że ze mną bardzo źle. Nie dają mi zbyt wielkich szans na przeżycie. Chcę ci coś powiedzieć przed śmiercią. Musisz wiedzieć, że twoja żona cię zdradza. Poważnie, skąd wiesz? Stawialiśmy blok dokładnie naprzeciwko waszych okien. Ostatnio zauważyłem, że do twojej żony przyszedł jakiś nieznajomy facet z bukietem kwiatów i butelką wina. No i co dalej? Przerywa zdenerwowany kolega. Potem siedli na kanapie, napili się wina, porozmawiali i on zaczął ją obejmować. Dobra, szybciej, co dalej? Potem ona go pocałowała i zaczęła się powoli rozbierać. A potem? Co potem? Potem nie pamiętam. Tylu się nas zebrało, że rusztowanie się zawaliło.